Pragniemy bardzo gorąco Wam podziękować za ten wspaniały doping, jakim nieśliście nas w zeszłym roku. Mam nadzieję, że będziecie to kontynuować w tym roku. Ja w imieniu swoim, jak i całej drużyny i sztabu zapraszam Was na najbliższy sezon. Już niedługo zaczynamy, połowa września. Piękny obiekt, Sportowa 20 po drugiej stronie ulicy. Bądźcie z nami, wypełnijcie z nami Będzin Arenę. Dzięki wielkie.
W imieniu całego zespołu chciałbym bardzo serdecznie podziękować za tak gorące przywitanie. Od siebie chciałbym dodać, że bardzo się cieszę, że ponownie będę reprezentował barwy MKS-u, klubu, który przeszedł ogromną zmianę, nie tylko pod kątem infrastruktury, ale także i sportowym. Dzięki włodarzom miasta mamy wspaniałą bazę do pracy i miejmy nadzieję, że dzięki tej bazie oraz Państwa wsparciu odniesiemy wiele wspaniałych zwycięstw, z których będziemy się wszyscy razem cieszyć. Także dziękuję Państwu bardzo i zapraszamy gorąco na mecze w sezonie.